Kim są uczestnicy wielkiego finału polskich kwalifikacji do Eurowizji? Poznajmy ich bliżej. Nie przegap żadnej ciekawostki związanej z Eurowizją, koniecznie obserwuj mój profil. Chrust, ich muzyka jest silnie zakorzeniona w folku, na koncie mają jedną płytę i występy m.in. na scenie męskiego grania. Dominik Dudek jest zwycięzcą 13. edycji The Voice of Poland i laureatem trzeciego miejsca w preselekcjach do Eurowizji 2023. Teraz powraca i deklaruje, że to jego ostatnia próba. Marin wygrała chiński odpowiednik Mam Talent i współpracowała z Netflixem przy muzyce do filmu 365 dni. Była dziesiąta podczas konkursu premier w Opolu w 2022 roku. Daria Marx ma na koncie kilka radiowych hitów, w tym słynną Paranoję, z którą zajęła drugie miejsce w preselekcjach do Eurowizji 2022. Druga była też w programie Twoja twarz brzmi znajomo. Sonia Maselik już trzy razy zgłaszała się do preselekcji, udało się za czwartym razem. Jest finalistką Szansy na sukces, a w 2022 roku zdobyła nagrodę ZAiKS-u w koncercie premier w Opolu. Janusz Radek, ten głos zna każdy 30-latek, bo to właśnie on śpiewał piosenkę z czołówki serialu Pokémon. W 2004 roku zajął piąte miejsce w preselekcjach do Eurowizji. Swada i Niczos. On producent muzyczny, ona wokalistka i raperka. Piosenkę na Eurowizję śpiewają w Gwarze Podlaskiej, co łączą muzycznie z nowoczesnymi brzmieniami, takimi jak funk czy afrobeat. Justyna Steczkowska, 19 wydanych albumów i 300 piosenek w dorobku. W 1995 roku zajęła 18. miejsce na Eurowizji z utworem Sama. Jeżeli wygra selekcję, będzie uczestniczką, która powróci na Eurowizję po najdłuższym czasie w historii konkursu. Kuba Szmajkowski debiutował w The Voice Kids, to już jego trzeci raz w preselekcjach. Stoi za nim rzesza fanów. Jego konto na TikToku obserwuje ponad pół miliona użytkowników. Tyński, pierwszy polski wykonawca, który wydał utwór pod szyldem Spotify Singles. Miracle to zapowiedź jego nowej epki. Za którego uczestnika preselekcji trzymasz najmocniej kciuki? Daj znać w komentarzu.